Witam na kanale Planszowo. Zaginione miasta Pojedynek. Gra Reinera Knizii od wydawnictwa Nasza Księgarnia. Bardzo dziękuję za przesłanie gry do recenzji. Instrukcja solo. Na BGG znalazłem kilka wariantów solo. To jest pierwszy wariant, który Wam prezentuję. I krótko wyjaśnię, bo bardzo proste zasady są, jak się to gra. Odkładamy karty kamieni milowych, one nie będą brały udziału, natomiast wszystkie pozostałe karty po prostu musimy sobie przetasować. Z tych kart wykładamy nad planszetką 8 kart w rzędzie od lewej do prawej. To będzie ręka przeciwnika. No i dobieramy karty na rękę. Prawda? Możemy ustalić, że przeciwnik zaczyna, możemy ustalić, że my zaczynamy. Jeżeli my będziemy grać, to gramy według tradycyjnych zasad, czyli w swojej turze musimy wykonać dwa ruchy. Po pierwsze musimy z ręki zagrać kartę, albo wysłać ją na ekspedycję, albo odrzucić na stos kart odrzuconych w poszczególnych miastach. I dobieramy kartę, albo dobieramy ją ze stosu kart dobieranych, albo dobieramy ją tutaj ze stosu kart odrzuconych, ale nie może to być karta, którą właśnie odrzuciliśmy. Gra kończy się w momencie, gdy zostanie dobrana ostatnia karta ze stosu kart dobierania tutaj. Natomiast jeżeli chodzi o przeciwnika, to będą nam potrzebne trzy kości. Po pierwsze będzie nam potrzebna pierwsza kość K8. Rzucamy nią i wynik, który wypadnie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Od lewej liczymy sobie i ta kość mówi nam, którą kartę wybierze przeciwnik, prawda? I teraz tak, już sobie tylko sprawdzam, co dalej. Następnie rzucamy kością K6 i teraz zależnie, jeżeli wyrzucimy wynik od 1 do 3, ta karta zostanie zagrana w naszym obszarze tutaj, według normalnych zasad. Musimy ją sobie dopasować. Natomiast jeżeli wyrzucimy 4 do 6, ta karta zostanie odrzucona tutaj na stos kart odrzuconych po prostu, nie? I tak samo stosujemy normalne zasady, to znaczy jeżeli wykładamy karty w ekspedycjach, to one muszą być w ciągu rosnącym. Gdyby się okazało, że wyrzuciliśmy tą kosteczką wynik od 1 do 3, ale nie możemy tutaj w obszarze gry zagrać danej karty, no to wtedy ona trafia na stos kart odrzuconych. I kolejną rzeczą, którą robi przeciwnik, nasz przeciwnik solo, nasz automa, będziemy rzucać drugą kością K8, prawda? I teraz zależnie od tego, jaki wynik wyrzucimy, na przykład tutaj mamy wynik 5, już sobie tylko to podglądam.
I tu jest napisane coś takiego, jeżeli wyrzuciliśmy od 1 do 5, to dobieramy kartę tutaj z tego obszaru, tak? Czyli 1, 2, 3, 4 lub 5, prawda, będzie dobierana. Natomiast jeżeli wyrzuciliśmy 6 do 8, to dobieramy kartę stąd. Jeżeli tutaj nie ma karty dobierania, przeciwnik dobiera kartę stąd i dokłada ją w miejsce tej pustej oto karty. Tak jak mówię, wspomniałem już, że gra kończy się w momencie, gdy zostanie dobrana ostatnia karta z talii dobierania. Wtedy podliczamy wynik. Albo będzie dodatni, wtedy udało nam się wygrać i w kolejnych partiach próbujemy sobie ten wynik poprawić, albo będzie ujemny i wtedy niestety przegraliśmy. Także bardzo prosty wariant solo, bardzo krótki. Potrzebujemy trzech kości, mogłyby być, wystarczyłyby też dwie ewentualnie. Jedna to jest K6, druga to jest K8 i za pomocą nich będziemy sterować losowością naszego przeciwnika. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie i zapraszam na przykładową rozgrywkę z tego konkretnego wariantu solo. Będę wdzięczny też za wasze subskrypcje, za komentarze. Napiszcie. Ciekaw jestem, czy ktoś z was, jeżeli ma tą grę, też sięgnie po ten wariant, który opisałem. Jak troszeczkę więcej będę miał sił, bo teraz jestem po rehabilitacji i ten zapas sił jest bardzo wątły, postaram się spisać ten wariant i zamieścić go również na BGG. Może zrobię jeden taki dokument, gdzie zbiorę wszystkie warianty solo i opiszę je po polsku. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmie.